Teraz działa. Cześć panowie, cześć panie, witam. Dobra, Dead by Daylight zagramy. Potworem będę grał, killerem, zabójcą. Nie grałem zabójcą od ostatniego razu, jak grałem na streamie, czyli jakichś dwóch lat. Czy można snajpić? Znaczy to ma znaczenie, co ja powiem. Jakiego killera bym odblokował? Bo ja trochę killerów mam. Za co się ich odblokuje? A za te punkty. Dobra, pójdziemy na chaos pierwszą, tak? Na, na czuja. Wybiorę tą, co mi się podoba, miniaturka. I to ja tu wybieram killera. A ja tu zobaczcie, jakie perki mam p***bane. Co to jest? The Artist, level trzydzieści dwa. Her personal perks Grim Embrace, Crouch Hook, Pain Resonance. Allow her to interrupt survivor objectives. Dobra, nie wiem, co to robi. Na, na czuja polecimy. Dobra, cio. Gram jakąś kobietą, co ma szpony zamiast rąk. Moim celem jako killera jest zabić czterech survivalsów, powiesić na hak takiego survivalsa. Jak powieszę kogoś trzy razy na hak, to go wygn-, to, to koniec. A oni mają uciec, naprawiać generatory. I ty, killer zawsze widzi generatory przez ścianę? Birds of Torment, klikam. Tam. O co tu chodzi, kur... Mam cię. Urwę jej nogi. Ej! Aż tyle to... Aha. Chodź, maleńka. Pokażę ci hak. Wierzgaj. A może zagrać toksycznie i kurwa kampić? Jak to działa? Krasnal? A kuku kurwa, raz, dwa, trzy. A, ona jest na garbie u mnie. O, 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 o. A to pokazuje mi, jak kogoś trafiłem, tak? Ale ja wolno przeskakuję przez to. Mam go, patropię, bo krwi go. Mam cię. O, Przemik gra tą. Chyba. Aha. Aha. To te białe, co były. Desant jej na głowę zrobię. Do... Gdzieś tu. Mam cię. O ty kur... Chodź tu. Capnęły kogoś? Ty, fajna ona jest, że te kruki wysyła. Tylko potrzebowałbym jeszcze jednego killera, bo za mało. Jaki solo i ganiam. Chodź.
Mam ją. Chodź, chodź. I nie wiem, czy nie przykampię jej, żeby wtedy nadziać inną tą na hak od razu. Widzę, widzę ją, widzę. Meg. Meg Thomas. Dobra, i jej chyba już nie złapię. I ją od razu, i od razu wracam do tamtych, co się na hakach. O kur...
Byle zozo. Każdy kto widzi zozo.
Nikogo nie zabiłem. Ty, chłop wisi dalej na haku. Nic nie trafiam. A tu są trzy geny. Jeden. O, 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 tom, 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 maluni. Ona jest na hit. Jest koniec, nie uciekła. A ona dostaje mniej expa, jak ona nie ucieknie, a reszta ucieknie? O kurna, nie da się kilka razy na ten sam hak chyba dać. Oj, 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 nie. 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 Nie, skurwa. Mam ją. Ona mniej dostaje expa, jak ją powieszę? Jak nie ucieknie? Ty, gdzie są haki? Kurna chata, mnie giba ona. A to jest generator! Kur... Nie hak. Tu jest hak, ale już chyba za późno. No nie mogę, no. Olbrzymi idzie. O, o. Do trzech razy sztuka. A, proszę. Ty nie uciekniesz, maleńka. Będziesz patrzyła, jak inni uciekają. Z zaświatów popatrzysz. Ale reszta ucieknie. Ona też nie ucieknie. A nie on. Oj, jeszcze...
Błagam, nie zabijaj mnie, błagam, błagam!
Nie. Koniec tego. A jeszcze jeden. Hitek. Pach. Nie wyjdziesz już. I teraz jakaś dobra duszyczka pomyśli, że mu pomoże. Ni chuj mu nie pomoże. Przykampimy go. <laughs> No, trochę nieczysta zagrywka, ale... Um, no tak już kurde jest czasami.
Pomogłaś koledze. Na co ci to było? Kolega uciekł, a ty zginiesz. Ktoś otworzył. Trudno. Ona nie wyjdzie. Jeszcze raz, bo nie patrzyłem na czat. Czy jak ona nie ucieknie, ona mniej expa dostaje w porównaniu do tych, co uciekną? Tak, dostanie mniej expa. No to... <laughs> No dobrze, trup. No i dobrze, dwa kilki zrobiłem. A żeby powiedzmy było to, że się udało, bo jako killer, to ile killów trzeba zrobić? Wszystkich? Czy jak dwa, to też dostajesz już na plus, jakoś, nie wiem, M M R czy coś? Trzy, okej, czyli trzech trzeba zabić, żeby wyszło na plus. Dwa to remis. Lepszy remis niż... Weź ją wypchnij? Nie. Ja tracę czas, ale ona też traci czas. To jest ważniejsze. Uciekła. Dobra, dwóch zabiłem. Y, muszę przeczytać, co te kruki robią. Co te kruki. I ile dostaję punktów za taką gierkę killerem. Bo jak Survivorem gramy, to ja po sto ka dostaję za grę. sto, sto dwadzieścia nawet. Co jest kurna? Za słabą grę dwieście trzynaście dostałem. To jest ranga, czy co to? A to niską chyba mam. I jak źle mi pójdzie, to się cofa progres? Ranga, która nie ma wpływu na M M R. To trzeba robić w tej grze, żeby ludzi grających w to wkurwiać, bym kupił, żeby powkurwiać ludzi. Łapiesz, grasz killerem, łapiesz chłopa na hak i stoisz do końca gry za nim. <laughs> Odpalasz sobie. <laughs> Nie no, ale to, ale to jest... No jest to kurwa, no ale co no. Albo wysadzasz gen jako survivor, a to, to do tej, o tej stracie to nie wiem. Znaczy to już trolling jest, ale jak grasz killerem, to nikomu nie trolujesz, tylko sobie. Znaczy to nie jest trollowanie, po prostu uważasz, że jest na tyle ktoś mocnym ogniwem, że nie można go dopuścić do <laughs> dalszej rozgrywki. Za to można bana dostać? Niemożliwe. Że jako killer, za to, że chłopa powiesisz i stoisz przy nim, jest ban za to. Ni ch... A jak tak, to niech nie zbanują. <clears throat> Zaniszczenie genów to może. To reveal and attack. A to atakuje! Te kruki atakują. Ja myślałem, że to tylko mi lokację ich daje. Um, a ile te kruki biją damage'a? Y, połowę? Okej, czyli jak dwa razy trafię krukiem, to chłop dead. Cztery razy? No w sensie jest powalony, o to chodzi. Czyli trzy razy muszę, czyli nie biję tyle co łapa, bo łapą uderzę dwa razy, a krukiem muszę trzy razy uderzyć. Więc nie biję tyle co łapa. Dobra, zagrajmy jeszcze raz nią. Pierwszy raz oznacza, drugi robi damage. Nieprawda, z tego co przeczytałem to nie. Oznaczenie e, jest jak na daleki range bardzo chłopa trafisz, to wtedy oznacza, nie zadaje damage'u, ale jak już jest oznaczony, to potem zadaje damage. Nie nawet jak jest poza range'em. A jak jest blisko i e, trafisz krukiem, to dostaje damage od razu. Czyli kruk zadaje damage, jak blisko jest chłop. Dobra. Natomiast jak trafi oznaczony target, to i tak zada damage. To też git. Dobra, jedno leci. Pa, i na tym tu zadaje damage, na takim obszarze. Jak wyleci poza, tylko oznacza.
I spróbujemy ją powalić krukiem. Dobra. Czekaj, co? A ginie. No, myślałem, że dwa razy hita dostała i... I teraz bierzesz takiego delikwenta, nadziewasz na hak i stoisz do końca gry przy nim. I dowiadujesz się rzeczy o rodzinie swojej. Nie no, pewnie tu, tutaj chyba nie ma voice'a akurat. Ty, co jest kur... Co tu się dzieje? Nie widziałem ich, serio. I na haczyk. Koleżaneczkę. Co ty kol... Co ty kur... robisz? Dzieciak. Próbujemy krukiem. Dla testa. Kur... Dobra. Nie drzyj się. Dostała, chyba. Chyba dostała hita jednego. Aż tarło zagrałaś teraz. Czemu nie ma haków? Czemu nie ma... No czemu... Czemu nie mogę puścić tych pająków? Dostała? Nice. <laughs>
Cześć Wito, lubię oglądać twoje transmisje.
Nie trafiłem. Haps. Wiś. Malinka dwa dwa osiem. Dostała. Ty. Dziwne. Dziwne. Gdzie ona? Waliłem ją chyba, ale niechcący. Co ty kur... malinka? Double. Jest. Malinka zgon. Dwie osoby. Ty, chyba wygram. Not Blurs i Sable Ward została. A bot to jest. A kuku. Czemu ona się tak... Co ona? Co ty? I fajna ta gra jest. Taka chillowa, szczerze. Przyjemna. Po prostu. Podoba mi się ta gra. Raz na jak... Siemanko. Oj, ona awczy. Trudno, nie ma litości. Chillowa? No. Znaczy na razie, nie wiem, no nie wkurza mnie. Na razie jest taka, no fajna. Ale to na starcie jak się zaczyna grać w coś, to nie, nawet się nie wie coś, co się źle dzieje w grze, żeby się móc na to denerwować. Dopiero później jak się zaczyna... O, ty, przykampmy ją. Chociaż kampić... A, bo, boty zostały. Czemu oni wychodzą z gier? A co ja toksik robię? Nie kampię ich wcale. Gram normalnie. Wcale? No co robię? To mam ich nie zabijać, żeby nie być toksik? No bez przesady. Pomagają se, koniec tego.
A tamta trafiona? Na barana chodź. Trzeba jeszcze tą jedną. A czy da się zburstować? Zobaczymy, czy ją zone-shotuję. Zrobimy test. Zob- Bo powinien teraz one shot od kruka polecieć, mimo że nie jest zmarkowana krukiem. Jeden kruk. Tak. Nie da się? To wy koneserzy tyle gracie, a pierwsza i co? No nie, nie pierwszy, ale... Mori rób? A jak? Abandon. Jak zrobić Mori? Kill. Fajne. The Artist X D. Ładnie poszło. Tylko no gram na bambiorów pewnie. Jak trafię ludzi, co wiedzą, jak uciekać, to będzie horror. A dużo powstało, dużo nowych survivalów zostało dodano. Jezus Maria, dodanych od ostatniego razu, jak grałem. Oj, ten skurwol był mocny, pamiętam, nas gonił. Szybki był jakiś taki, nie wiem, dzi- dziwny był. I się bałem go, jak grałem. Czy pobije rekord Minecraft? Mona? Nie wiem, czy ma Mona. Kiedyś na pewno dość zrobimy maraton speedrunów. I sam będę chciał wbić najlepszy rekord, jaki tylko dam radę. Nie wiem, do ilu zjedziemy, ale, ale bez, bez żadnych coachów, bez niczego, tylko samemu siądę i z wami. Wy ewentualnie mi poradzicie, co i jak. Skupiam się. Nie będę dużo patrzył na czat, bo gram. A się skupiam za bardzo. Kruczek. Tu widzę, piwnia jest jakaś. Mam ją! Lecę, lecę, lecę. A te kruki slowują czy nie? Bo nie pamiętam. Staram się zobaczyć na odpowiedź. Ja dole patologia. Jezu! Bo ładuję kruki, a ona mi wchodzi na mele. Gdzie wy jesteście i czemu koleżaneczce nikt nie chce pomóc? Ona wisi. Wyjeb... mają w nią. Jak my gramy ze sobą i ktoś z nas zostanie powieszony, to mu od razu go. A kuku! Kurde, źle mi idzie. Uciekają mi. Hihi.
Kiwka. A są jakieś perki, żeby łatwiej się było wytrącić? O kur... To jest generator, nie hak. Ja dole. Poszła se bane. A nie było czegoś takiego, że nie można było na hak kilka razy powiesić? Hihi. A, dobra, one są nieoznaczone. A. Dobra, jeszcze dwóch zostało. Kur... Przecież on miał low. Idę na dół, na dole pewnie siedzą. Ten jeszcze raz i dedek. Idę, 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 idę. Mam go. Halo? No nie, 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 nie nabiję go. Nie nabiję go, nie ma haka. Nie wiem, mi się nigdy tak nie zdarzyło, że mnie nie miał gdzie nabić. A ja mam notorycznie to. No ty nie uciekniesz chyba. A jak zrzucę go na ziemię, to się czas resetuje cały? Że mogę go znowu wziąć i ten? Nie? Okej. Jest dedał. Został jeden. Roranoa Smokes. O, o. Ale jeszcze nie wiadomo, szukamy go. No jeden mi uciekł. O, boi się. A mógłbym krukami dwoma, jakby trzy projectile w niego wleciały, to by go one-shotnęło, czy nie? Czy zagram inną postacią jakąś? No uczę się tym na razie, ale możemy zagrać czymś innym w takim razie. Ale na innych to musiałbym podlewelować perki, posprawdzać. A, z jednego wysłania kruków tylko jeden może uderzyć. No, to byłoby O P. A, ona nuciła nutę. Yy, huntreską mam ochotę. Huntreska. Dawaj ją. Dobra, jadymie. Ale powiem wam, że o, chyba większy fun to play granie killerem jest niż surwem. Chociaż surwem też, jak się w party gra. Już kur... Gen? Jeden zrobili? Co jest? Przecież minuta w gry jeszcze nie ma. Co to ma być?
Pół, kur... Aj. Nie będzie łatwo? No nie, przecież to słychać, jak ja ten topór zaczynam napinać, to oni zaczynają jak małpy chodzić. Oj nie, tamta postać, co grałem, sto razy lepsza niż to. Ta artystka sto razy lepsza. Patrzcie, jak ona usłyszy, to ła, takie jak się napinam, co ona kurwa zacznie robić. Jest nie do trafienia. Znaczy da się, na pewno się da, ale pa. O, o, lewo, prawo za obstakle, p***dol się. Już, już się zaczynam troszkę denerwować. Trudno, do końca gry tak gonimy. Nie odpuszczę. <laughs> Gdzie ona kurwa jest? Mam ją. Dole. A ja jak grałem, to nie mogłem oślepić tymi, tymi. Wiecie co, jak ją dorwę, to chyba trudno, będę stał przy niej. Nie od... <laughs> Nie no, no. Ona nie, nie ukończy gry. Nie ukończy, bo mnie drażni. Koniec. Jeszcze jej zróbcie, kurwa, nie wiem co. Idę. Koniec. To nie ta, ale, ale ta tej się rozładuje. <laughs> Nie, nie no. Jak se, jak se zrefilować? Ale jajca. Ona będzie patrzyła, jak jej koleżanka wisi. Niech się podniesie. Ważne, żeby jej nie dopuścić. A jak przyjdzie trzeci, to to jest na granicy wygrania. Jak przyjdzie trzeci. Ty, last win, kurna, ale nie. Dolnik. Nie, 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 nie. Jedna będzie wisiała i chuj.
Dobra, wkurwiająca jest ta gra. Jest wkurwiająca, ja dopiero zaczynam. Ale jakbym grał dłużej, to bym wpierdolił chyba krawędzie monitora. Ach, gdzie ona jest? Jed- muszę chociaż jedną osobę przykampić. Szmaciarze stary. <laughs> Chodź tu, chodź tu, kurwa. Ty nie idziesz. Dole. Hak, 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 hak. Mam ją. <laughs> Ale to jest premade stack, będą chci- chcieli sobie pomóc. Ni chu- Będzie double. Szkoda, że voice chata nie mam. Cholera jasna. <laughs> Nie no. Tamta się tu kampi, żeby pomóc. Nie, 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 bo zaraz ją wypuści. Mam cię, kurwa, chodź tu! <laughs> No i super. A kill, mogłem zrobić kill. Ja pokażę. Pato. Pięknie, remis. No i pięknie. Zadowolony jestem. Wyżyłem się troszkę. No nie trafiłem żadnym toporem. Noedzik wykarował, a co to Noed? A, bo ja miałem na hita ją. Faktycznie, ona nie była zraniona. Ja jej uderzy, ja ją uderzyłem i na hita poleciała. To jest Noed? Legion, we do not forgive. We do... O, ten wykcy, co to za robi? Co to robi? Trigger Feral Frenzy to run at a high speed and chain attacks between multiple survivors. When your power gauge is full, the... O ja pier... Dobra, zagrajmy, jak będzie, tak będzie. Jadymy. Bo pod prawym mam frenzy. Zobaczymy, jak to działa. Odpalam. Kurde, fajne! I... Ale zapieprza i puszczam się... Aha. No musi być szkop, chociaż i tak długo. Mocne, to podoba mi się chyba ta postać już. Ale zapierniczam. Aha, puściłem, a mogłem... I co, jak teraz kliknę abilitkę, to jej nie powalę, tak? Jak ją nawet dorwę. Pociąłem ją. Gdzie jest chuju? Mogę trzymać lewy? Bo ktoś mówi, że chyba mogę przytrzymać.
Mam ją. Kurwa, chyba znowu jej nie dam dograć. Chyba się skończyło.
Koniec, kur...
<laughs> Chyba tak. <laughs> Chyba koniec. <laughs> Jeszcze tylko muszę namierzyć hak jakiś blisko, żebym koleżankę jej wziął. A już się czai pewnie pół składu tu, żeby koleżaneczce pomóc. Mam wrażenie, że nie ugram i tak na nich, to chociaż kogokolwiek bym wziął. Ty kur... Gdzie jest ten hak? Nie. Tu wisi? Ja dole, co jest? Się za bardzo obkręciłem myszką. Gdzie ona jest? Już ją zdjęli? Czy co się kur... stanęło? Dobra. Chapaj. Jak to szybko przeskakuje. Olbrzymi idzie. Przytrzymam lewy. I na hak, koleżaneczko. Tu się twoja przygoda kończy. Odejść od niej? Nie. Przyjdą z latarkami, zaraz i tak mi ucieknie, ale... Ale może wtedy właśnie wszystkich hapsnę. Kur... Wracasz tu. Nie uciekniesz. Ja już drugi hak namierzam. Przyjdą po nią, nie zostawią jej. Idą. A gdzie oni? Proszę, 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 proszę! Mam cię, kur... Ona nie ucieknie. Dobra, chociaż jedną. Ale... No, do, no, do poćwiczenia ta postać nie ogarnie. Guci, co ty robisz? Na boty grasz i wygrać nie umiesz? Learn to play. Noobs. Płacz już łzy w oczach. Dobra, nie no, to był laścik jak coś. Zagramy jeszcze na następnych streamach. To fajnie się mi to gra, podoba mi się. Fajna, fajna gra. Dobra, papa, trzymajcie się. Dobranoc. Wszystkiego dobrego. Pragnę wziąć cię w podróż, bo walczyć chcę o naszą miłość, jednak nie wiem gdzie. Przyniosłem ci